Czasami, żeby coś zrobić, musimy wiedzieć, jak wyprostować pewne elementy. I mamy tutaj takie dwa przykłady. Mam tutaj różne obiekty. Jeden z nich jest z takim wygiętym pałąkiem i ten pałąk chciałbym mieć prosty. Ok? Więc przejście pokazuje strzałka i teraz pytanie, jak takie coś zrobić. W drugim przypadku mam zwykłą kulkę, która jest obrócona w taki dziwny sposób, że nie jest w osiach i chciałbym spłaszczyć jedną jej połowę albo przynajmniej jakiś fragment. Tak, żeby było całkiem płasko, ale żeby wszystkie te wierzchołki i krawędzie rzeczywiście tutaj zostały. Nie chodzi mi o przecięcie kulki i zrobienie jednej ściany. Więc pytanie jest, jak zrobić tego typu rzeczy. Obejrzyjmy sobie jeszcze geometrię, jak ona tutaj wygląda. Zobaczcie, to jest coś takiego. Okay? Więc taka zwykła trąbka zrobiona elegancko za pomocą Bridge Edge Loops, ale ja bym chciał mieć przerobioną tą strukturę właśnie na coś takiego, co będzie miało tutaj krawędzie całkiem proste, pod jakimś arbitralnie wybranym kątem. Jak to zrobić? Więc jeżeli nie macie pomysłu, to ten filmik jest dla Was. Zresetujmy scenę i zacznijmy od zupełnego początku. Czyli wezmę sobie tą kostkę, podniosę do góry tradycyjnie już o jedną jednostkę, skopiuję ją również gdzieś i postawię na przykład gdzieś tutaj. A następnie te dwie ściany sobie zrobię w taki sposób, żeby miały inseta i oczywiście Bridge Edge Loopa, który będzie miał tutaj kilka tych cutów, na przykład coś takiego. No i teraz, gdybym chciał, żeby część z tej krzywizny została wyprostowana, to jest oczywiście ogólny przypadek, to muszę mieć wtyczkę, która nazywa się LoopTools. Wtyczkę tę rozpoznam po tym, że jak wcisnę klawisz W, jestem oczywiście z prawym click selectem, to będę miał tutaj menu LoopTools dostępne. Okay? Normalnie można też kliknąć byłoby prawym, gdybyście mieli zaznaczanie lewym klawiszem myszy. I opcja, o której mówię, nazywa się Curve, czyli krzywa. I zobaczcie, tutaj jest podpowiedź, żeby jakąś pętlę z krawędzi zamienić w taką gładką krzywą. Więc jest to podpowiedź, ok? Ja bym sobie mógł wybrać na przykład tę krawędź, tutaj tryb krawędzi włączę, tą na przykład i tą. I teraz chciałbym pomiędzy tymi dwiema krawędziami mieć idealnie równiutko wszystko ustawione. No więc to się właśnie robi w ten sposób, że zaznaczam takie dwie krawędzie, następnie wywołuję funkcję LoopTools Curve. Widać, że sprawa się pogorszyła, ale teraz trzeba rozwinąć ten panel ostatniej operacji i wybieramy sobie tryb interpolacji liniowy i już mamy wszystko załatwione, jednak nie do końca. Zauważcie, że tutaj nam się rozciągnęło również na liniowym obszarze to, co było poza tymi dwiema krzywymi, a więc muszę kliknąć również Boundaries i w tym momencie zostaje wszystko bez zmian, a jedynie między tymi dwiema krawędziami mam idealnie wyprostowaną geometrię. Teraz zobaczmy, co zrobić z górą. Tutaj to jest ta krawędź, o tutaj tą muszę zaznaczyć i teraz od tego miejsca popatrzmy, muszę zaznaczyć również tą krawędź. OK. Teraz jak mam takie dwie krawędzie zaznaczone, znowuż wywołuję to polecenie, czyli W, LoopTools, Curve, ach, i gotowe.
Tryb liniowy został już wcześniej ustawiony, więc to jest sposób na wyprostowanie pewnej geometrii, która wcześniej była zgięta. Można używać tego do rur, do różnych rodzajów krzywych. No oczywiście w ogólnym przypadku traficie też na takie skomplikowane sytuacje, które nie będą tak proste, ale przynajmniej jakąś zasadę już poznaliście. Drugi sposób, który chciałem pokazać, to możliwość wyprostowania powierzchni, która jest krzywa, ale ze wszystkich stron. I tutaj jako przykład posłuży nam taka kulka. W trybie edycji ona może być ustawiona dosłownie gdziekolwiek i może być gdziekolwiek jakoś tam obrócona, na przykład tak. W związku z tym, że ona teraz jest tak obrócona i nie mam tej rotacji tutaj, ponieważ była obrócona w trybie edycji, to po prostu jej struktura jest taka, jaka jest. I teraz chciałbym w tej strukturze mimo wszystko zachować te osie, czyli na przykład od wierzchołka do drugiego wierzchołka, tą taką, wiecie, linię, która tutaj między nimi istnieje, dodam krawędź, o coś takiego. Taką linię chciałbym mieć zachowaną jako mój wektor spłaszczania tej kuli. No więc jak to zrobić, powstaje pytanie. Tutaj w zasadzie nie zadziała żadna metoda, jeżeli nie znamy tego triku, więc popatrzcie, z czym można tutaj walczyć. Jeżeli chciałbym na przykład skalować teraz taką kulę, mogę zaznaczyć kilka wierzchołków. No i oczywiście jak nacisnę S, a później Z, to skaluję, ale oczywiście w osi Z globalnej. Drugi raz jak wcisnę Z, to nie działa. Tutaj nie ma lokalnej osi. Więc jest taki problem, że nie bardzo wiadomo, jak to zrobić, ok? Mogę próbować nacisnąć Alt S, aby skalować według kierunków normalnych tych ścian, ale to również nie pozwala na skalowanie i spłaszczenie tego fragmentu. Więc co tutaj trzeba by zrobić, to jest tego typu operacja, że ja potrzebuję najpierw wyznaczyć jakąś taką oś. To gizmo tutaj ze strzałkami albo ten manipulator, który tu mam włączony, musi ustawić się zgodnie z odpowiednim kierunkiem, którego teraz nie mam. Taki kierunek wyznacza mi dosłownie jeden wierzchołek. Ten. To jest wierzchołek, którego wektor normalny będzie skierowany dokładnie wzdłuż bieguna, czyli jakoś tak. Gdybym to narysował, to będzie w tą stronę mniej więcej i to powinna być moja oś Z, którą muszę jakoś zapamiętać. Więc ten wektor normalny w manipulatorze wymuszam, zmieniając transformację z global na normal. I ten jeden wierzchołek teraz ładnie pokazuje. Oczywiście każdy inny wierzchołek ma swój własny wektor normalny, więc ten manipulator będzie w każdym innym wierzchołku ustawiał się inaczej. Ale mi chodzi właśnie o ten. No i teraz, gdybym chciał skalować wzdłuż osi Z, no to nie ma nic prostszego. Wystarczy tylko pociągnąć, na przykład nacisnąć S i tak dalej. Problem jest taki, że jak zaznaczę kilka takich wierzchołków, to ta normalna wcale nie musi być dalej skierowana w tą samą stronę. Co więcej, ja bym chciał, żeby to skalowanie nie odbywało się tak jak teraz, za pomocą S, Z i na przykład 0, bo to wyciąga mi w pewien sposób tą kulę. Tu nastąpiło takie rozciągnięcie. Więc chciałbym przeskalować tę kulę w taki sposób, żeby ona się po prostu rzeczywiście na którejś z tych krawędzi zwyczajnie zapadła. Cofnę teraz.
OK. I teraz potrzebuję mieć jeszcze więcej wierzchołków i chciałem na przykład wszystkie wierzchołki spłaszczyć do płaszczyzny wyznaczanej przez ten pierścień, o ten. Więc mogę tutaj kliknąć w jeden z tych wierzchołków, uczynić go wierzchołkiem aktywnym i odwołać się do aktywnego elementu podczas tego skalowania. Ale niestety tego typu zmiana orientacji transformacji powoduje, że przestawia mi się również ten pivot. Znaczy nie pivot, tylko ten manipulator. I już nie mam tego wektora, który był tutaj. Więc jest to oczywiście, no, niby dobry pomysł, ale niestety tutaj nie działa. I wtedy z pomocą przychodzi nam możliwość zapamiętania orientacji tego manipulatora. Możemy kliknąć sobie spokojnie w ten wierzchołek biegunowy i zapamiętać zwrot tego wektora tutaj. Wystarczy tylko, że otworzę sobie to normal i zamiast normal dodam tą pozycję, która teraz jest ustawiona za pomocą tego plusika. Ciach. Robię sobie teraz tak zwany custom transformation order, czy tam direction i on nazywa się vertex, mogę go sobie nazwać, jak będę chciał i teraz on będzie zapamiętany. A więc jeżeli zaznaczę kilka wierzchołków więcej i wybiorę sobie któryś wierzchołek, na przykład ten jako punkt odniesienia, on będzie aktywny, to nie szkodzi, że będę miał tutaj mój manipulator. Nadal jestem w tym trybie vertex tutaj, który został zdefiniowany wcześniej i wystarczy tylko, że nacisnę S, później Z i według tego aktywnego wierzchołka odbywa się ładnie całe skalowanie. Zobaczcie, jaki to jest potężny mechanizm. Wtedy mogę, korzystając z tego mechanizmu, skalować albo spłaszczać kule czy jakieś inne krzywizny zupełnie do zera. Wciskam teraz 0, klik i mam teraz idealnie płaską kulę, mimo tego, że miała obrót narzucony wcześniej przez jakąś taką, wiecie, wcześniejszą transformację wszystkich wierzchołków. Można powiedzieć, how cool is that? Więc to jest świetna opcja. Oczywiście pamiętać musimy, że po wypłaszczeniu tego fragmentu, jeżeli już nie potrzebujemy zmian w tych opcjach, należy je dla bezpieczeństwa przywrócić do standardowych wartości, czyli global, układ globalny współrzędnych oraz tutaj median point.